Ojciec kopie łopatą wilgotnej ziemi pod psią budą. Jego ręce drżą, gdy dotyka czegoś miękkiego w mule. Metalowa łopata uderza o coś sztucznego, plastikowego. Tomasz Kowalski klęka i zaczyna kopać palcami. To mały niebieski plecak z napisem Mikołaj. Jego serce zatrzymuje się na kilka sekund. Oczy wypełniają się łzami, które nie płynęły od lat. Plecak jest brudny, przegniły, ale rozpoznawalny. Ten sam, który syn miał na plecach osiem lat temu. Tomasz upuszcza łopatę i pada na kolana w ziemi. Wracamy do dwunastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Słoneczne popołudnie. Siedmioletni Mikołaj Kowalski siedzi pod jabłonią w ogrodzie. Wokół niego rozrzucone deski, gwoździe, młotek. Buduje domek na drzewie, swojego wymarzonego schronienia. Słońce filtruje przez liście, ptaki śpiewają w koronach. Chłopiec ma na sobie czerwoną koszulkę w kratkę. Dżinsowe spodenki są poplamione trawą i ziemią. Na plecach niebieski plecak szkolny z kredkami. Jego jasne włosy lśnią w promieniach słońca. Mikołaj jest szczęśliwy, skupiony na swojej pracy. Jeśli chcesz poznać prawdę o tym zaginięciu, zostań ze mną do końca tego materiału. Kliknij dzwonek, subskrybuj kanał Detektyw Zofia. W komentarzach napisz, co myślisz o tej sprawie. Historia tego chłopca wstrząśnie twoim sercem. Matka Ewa przygląda się synowi z okna kuchni. Zmywa naczynia po obiedzie. Uśmiecha się czule. Mikołaj jest jej jedynym dzieckiem, oczkiem w głowie. Zawsze był spokojny, posłuszny, nieśmiały. Nigdy nie sprawiał problemów, nigdy nie uciekał. O piętnastej trzydzieści chłopiec podnosi się z trawy. Otrzepuje spodenki z kawałków kory i liści. Jego mały domek jest prawie gotowy. Zostały mu tylko dwie deski do przybicia. Ale pragnienie jest silniejsze niż chęć zabawy. Mikołaj podchodzi do okna kuchni. Puka delikatnie w szybę, żeby zwrócić uwagę. Mamo, możesz mi dać szklankę soku? Pyta. Jego głos jest miękki, dziecięcy, pełen ciepła. Ewa kiwa głową i sięga do lodówki. Zaraz ci przyniosę, skarbie, mówi z uśmiechem. Nalewa pomarańczowy sok do jego ulubionej szklanki. Tej z rycinką dinozaura, prezent na szóste urodziny. Mikołaj macha ręką i wraca do swojego domku. Nie wie, że to ostatnie słowa, które usłyszy od mamy. Kiedy Ewa wychodzi na taras z sokiem, jej świat rozpada się na kawałki. Ogród jest pusty, cisza przerywa tylko szum liści. Drabinka leży przewrócona pod jabłonią, młotek i gwoździe rozrzucone po trawie jak po burzy. Ewa biega po całym ogrodzie, woła syna. Jej głos załamuje się, staje się coraz bardziej histeryczny. Sprawdza szopę, altankę, każdy kąt posesji.
Serce wali jak młot, ręce się trzęsą. Mikołaj, Mikołaj! Jej krzyk niesie się echem. Rzuca się na kolana, zagląda pod krzaki. Może się schował, może to tylko zabawa. Ale instynkt matki mówi jej coś innego. Mikołaj nigdy nie grał w chowanego sam. Zawsze prosił kogoś, żeby go szukał. Sąsiedzi zaczynają wychodzić z domów. Słyszą histeryczne krzyki kobiety. Pani Nowak z czterdziestego dziewiątego przychodzi pierwsza. Co się stało? Gdzie Mikołaj? Pyta. Ewa tylko płacze, nie potrafi mówić. Tomasz wraca z pracy o szesnastej. Autobus zatrzymuje się przed domem. Słyszy krzyki żony jeszcze z ulicy. Biegnie przez ogród, serce mu zamiera. Znajduje Ewę na środku trawnika, w histerii. Mikołaj znikł, nie mogę go znaleźć. Jej słowa uderzają go jak piorun. Tomasz natychmiast dzwoni na policję. Zaginął mi syn, ma siedem lat. W głosie czuje, że stało się coś strasznego. Pierwsze psy sąsiedzkie zaczynają szczekać. Józef Bednarski z numeru czterdzieści siedem wybiega z domu. Samotny mężczyzna, około pięćdziesięciu lat. Mieszka sam z trzema wielkimi owczarkami. Wydaje się szczerze zmartwiony zaginięciem. Pomogę szukać, mówi spokojnie. Jego głos jest niski, opanowany. Nie patrzy rodzicom prosto w oczy. Ręce ma w kieszeniach, ramiona napięte. Coś w jego zachowaniu wydaje się dziwne. Sąsiedzi słyszą krzyki i przybiegają pomagać. Przeszukują każdy metr okolic. Państwo Kowalczyk, pan Nowak, młoda matka z pięćdziesiątego pierwszego. Wszyscy znali Mikołaja, lubili go. Był grzecznym, uśmiechniętym dzieckiem. Józef prowadzi przeszukiwanie lasu. Zna okolice lepiej niż ktokolwiek. Mieszka tu od dwudziestu lat, chodzi po lesie. Wszyscy ufają jego lokalnej wiedzy. Ale jego spokój wydaje się nienaturalny. Pierwsza poszlaka. Ślady na miękkiej ziemi. Małe buty rozmiaru trzydzieści dwa prowadzą do płotu. Odciski są głębokie, jakby dziecko biegło. Ale za płotem ślady się urywają, jakby ktoś podniósł chłopca i go uniósł.
Policja przyjeżdża po dwudziestu minutach. Inspektorka Alicja Zawada ma piętnaście lat doświadczenia, ale ten przypadek wydaje się inny. Chłopiec znikł w biały dzień z własnego ogrodu. Bez świadków, bez krzyku, bez walki. Pierwsze przesłuchanie rodziców. Tomasz jest mechanikiem, pracuje od siódmej do szesnastej. Ewa jest nauczycielką, ma wakacje. Małżeństwo trwa dziesięć lat, bez problemów. Mikołaj to ich jedyne dziecko, wymodlony.
Inspektorka analizuje miejsce zaginięcia. Domek na drzewie jest niedokończony. Brakuje dwóch desek, które leżą obok. Mikołaj przestał pracować w połowie czynności. Coś go przerwało. Coś go odciągnęło. Pierwsze czterdzieści osiem godzin są kluczowe. Setki policjantów przeszukują las. Strażacy sprawdzają studnie i zbiorniki. Ochotnicy patrolują wszystkie drogi. Helikopter lata nad okolicą przez całą noc. Józef Bednarski zgłasza się na przesłuchanie. Chce pomóc w znalezieniu chłopca. Siedzi spokojnie, ręce złożone na stole. Jego alibi na dwunastego czerwca jest kruche. Twierdzi, że spał po nocnej zmianie w fabryce. Pracy na nocną zmianę nie da się potwierdzić. Fabryka nie prowadzi dokładnych zapisów. Współpracownicy nie pamiętają, czy był. Józef mógł wyjść wcześniej, nikt by nie wiedział, ale to nie wystarcza na oskarżenie. Sąsiedzi opowiadają o dziwnych szczegółach. Józef często obserwował dzieci przez płot. Pytał o ich imiona, szkolne oceny. Wiedział, którzy rodzice pracują. Jego zainteresowanie było niepokojące. Pani Kowalczyk wspomina nieprzyjemne sytuacje. Józef pytał, czy Mikołaj będzie sam. Interesował się, kiedy wychodzimy. Zawsze znajdował preteksty do rozmowy. Teraz te rozmowy nabierają mrocznego sensu. Przeszukanie domu Józefa przynosi rozczarowanie. Mieszkanie jest czyste, uporządkowane. Nie ma żadnych śladów obecności dziecka. Policja sprawdza piwnicę, strych, garaż. Wszystko wydaje się być w porządku. Ale w sypialni znajdują dziwną rzecz. Lornetka skierowana w stronę ogrodu Kowalskich. Józef mógł obserwować dziecko przez okno. Wiedział o jego codziennych zajęciach. To nie był przypadek. To była obserwacja.
Mijają lata, sprawa zostaje częściowo zapomniana. Tylko rodzice wciąż szukają syna. Tomasz posiwiał, Ewa schudła dramatycznie. Ich małżeństwo przetrwało, ale naznaczone tragedią. Mikołaj jest obecny w każdej rozmowie. Józef Bednarski zaczyna się dziwnie zachowywać. Unika kontaktu z rodziną Mikołaja. Nie wychodzi z domu przez tygodnie. Sąsiedzi słyszą nocne płacze z jego mieszkania, jakby coś ciążyło mu na sumieniu. Jego psy stają się coraz bardziej agresywne, szczekają na każdego, kto się zbliża. Józef nie wyprowadza ich na spacery. Karmienie odbywa się tylko wieczorem. Zwierzęta są niespokojne, wyjątkowo dzikie.
Prywatny detektyw Marek Nowak przejmuje sprawę. Za własne oszczędności rodzina go wynajmuje. Detektyw skupia się na najbliższym otoczeniu. Sprawca musi mieszkać w okolicy. Zaczyna tajne obserwacje wszystkich sąsiadów. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, ósma rocznica zaginięcia. Tomasz postanawia odnowić ogrodzenie. Kupuje nowe deski, farby, narzędzia. Chce, żeby wszystko wyglądało jak wcześniej, jakby Mikołaj miał kiedyś wrócić. Józef od trzech lat prawie nie wychodzi. Jego dom popadł w ruinę i zaniedbanie. Trawa zarośnięta, okna zabite deskami. Ale psy wciąż tam są. Teraz już dzikie. Trzy duże owczarki, coraz bardziej agresywne. Podczas prac przy płocie Tomasz zauważa dziwną rzecz. Psy Józefa szczekają, gdy się zbliża. Ale nie jak zwykle. To wyjący lament. Jakby próbowały mu coś powiedzieć. Instynkt ojca podpowiada mu straszną prawdę. Tomasz obserwuje psy przez kilka dni. Zawsze szczekają w tym samym miejscu, przy wielkiej drewnianej budzie. Ziemia wokół niej jest innego koloru, jakby ktoś niedawno ją przekopywał. W niedzielny poranek Tomasz przeskakuje przez płot. Józef wyjechał, dom jest pusty. Psy nie atakują, tylko skomleją żałośnie. Prowadzą go do swojej budy. Pod drewnianą konstrukcją ziemia jest miękka. Tomasz bierze łopatę i zaczyna kopać. Jego ręce drżą, serce wali jak młot. Na głębokości trzydziestu centymetrów czuje opór. To mały, niebieski plecak szkolny. Ten sam, który Mikołaj miał osiem lat temu.
W plecaku Tomasz znajduje pozostałości przeszłości. Zeszyt do matematyki, kredki, zgniłe jabłko. Wszystko przegniłe, ale rozpoznawalne. Na okładce zeszytu dziecięce pismo. Mikołaj Kowalski, klasa jeden A, S P numer dwanaście. Tomasz płacze po raz pierwszy od ośmiu lat. Łzy mieszają się z ziemią na jego twarzy. Wreszcie ma dowód. Wreszcie wie prawdę. Ale gdzie jest ciało jego syna? Czy Mikołaj cierpiał przed śmiercią? Józef Bednarski wraca wcześniej do domu. Widzi obcego mężczyznę w swoim ogrodzie. Co pan tu robi? To moja posesja. Ale gdy zauważa plecak, blednie jak ściana. Jego reakcja mówi wszystko. Gdzie jest mój syn? Co z nim zrobiłeś? Tomasz rzuca się na Józefa z łopatą. Mężczyzna próbuje uciec, ale jest słaby. Tomasz go dogania i powala na ziemię.
Józef płacze, ale nic nie mówi. Przyjeżdża policja, karetka, technicy. Józef zostaje aresztowany, ale nie przyznaje się do winy. Plecak ktoś mi podrzucił, twierdzi. Pomimo dowodów zaprzecza wszystkiemu. Przeszukanie posesji Józefa trwa tydzień. Policja rozkopuje cały ogród. Znajdują ubrania, zabawki, notatnik. Wszystko należało do Mikołaja. Ale ciała chłopca nigdzie nie ma. W domu Józefa policja odkrywa więcej. Zdjęcia dzieci z okolicy na ścianie. Mikołaj na wielu z nich. Obserwował go przez miesiące. Planował porwanie z premedytacją. Józef w końcu częściowo się przyznaje. Mikołaj wpadł przez płot do mojego ogrodu. Przestraszył się psów i upadł. Uderzył głową o kamień i umarł. Nie chciałem go skrzywdzić. Ale jego wersja brzmi niewiarygodnie. Dlaczego ukrył ciało przez osiem lat? Dlaczego nie wezwał karetki? Dlaczego obserwował go wcześniej? Prokuratura nie wierzy w przypadek. Józef ma zawał serca w celi. Zostaje przewieziony do szpitala we Wrocławiu. Jego stan jest krytyczny. Rodzina ma nadzieję na ostatnie zeznania, ale mężczyzna jest podłączony do aparatury. Nieoczekiwanie Józef odzyskuje przytomność. Prosi o rozmowę z rodzicami Mikołaja. Mikołaj, przepraszam. Las, szepcze, ale zanim zdąży więcej powiedzieć, alarmuje się monitor. Jego stan się pogarsza.
Józef wykorzystuje chaos podczas zmiany dyżuru. Wyrywa kroplówkę i ucieka za szpitala. Pomimo słabego stanu. Znika bez śladu. Personel znajduje pustą salę dopiero rano. Policja organizuje natychmiastową obławę. Emitowany zostaje krajowy list gończy. Józef Bednarski, poszukiwany w całym kraju. Jego zdjęcie pojawia się we wszystkich mediach. Ale minął tydzień, miesiąc, pół roku. Nikt go nie widział. Nikt nie wie, gdzie jest. Tomasz i Ewa wiedzą część prawdy. Ich syn nie żyje, a sprawca jest wolny. Przez osiem lat mieszkali obok mordercy. Prawda była tak blisko, ale niewidzialna. Czy kiedykolwiek będą mogli pochować syna? Ciało Mikołaja nadal nie zostało znalezione. Józef zabrał tę tajemnicę ze sobą. Czy pochował go w lesie? Czy wrzucił do rzeki? Te pytania dręczą rodziców każdego dnia. Józef Bednarski wciąż jest poszukiwany. Policja dostaje zgłoszeń z całej Europy. Ale żadne nie prowadzi do jego schwytania. Może żyje pod fałszywym nazwiskiem.
Może już nie żyje od dawna. Dom Józefa stoi pusty i zaniedbany. Nikt nie chce go kupić ani wynająć. Sąsiedzi mówią, że to przeklęte miejsce. Okna zostały wybite przez wandali. Natura powoli odzyskuje ten teren. Tomasz i Ewa przeprowadzili się do innego miasta. Nie mogli patrzeć na dom sąsiada. Każdy dzień w tamtym miejscu przypominał o tragedii. Ale pamięć o Mikołaju zabierają wszędzie. Syn na zawsze zostanie siedmioletnim chłopcem. Czy system zawiódł Mikołaja? Czy policja mogła go uratować? Czy sąsiedzi powinni wcześniej zareagować? Pytania, które dręcą wszystkich zaangażowanych. Niektóre tragedie można było uniknąć. Fundacja Bezpieczne Dzieciństwo powstała z ich bólu. Tomasz i Ewa pomagają teraz innym rodzinom. Uczą czujności, mówią o zagrożeniach, organizują szkolenia dla rodziców. Ich ból stał się siłą dla dobra. Czy Józef kiedyś zostanie schwytany? Czy powie prawdę o miejscu pochówku? Czy rodzice będą mogli go godnie pochować? Może nigdy się tego nie dowiemy. Sprawiedliwość czasem przychodzi za późno. Ale pamięć o Mikołaju żyje dalej. W sercach rodziców, w opowieściach ludzi. Każdy, kto słucha tej historii, go pamięta. Miłość rodziców jest silniejsza od śmierci. Niektóre więzi nie znikną nigdy. Jeśli widzisz dziecko w niebezpieczeństwie, nie wahaj się ani sekundy. Zadzwoń na policję. Każda chwila może być kluczowa. Twoja reakcja może uratować młode życie. Nie bądź obojętny na cierpienie innych. Zostaw w komentarzach, co myślisz o tej sprawie. Czy sąsiedzi powinni byli wcześniej zareagować? Subskrybuj kanał, żeby usłyszeć więcej podobnych historii. Kliknij dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych śledztw. Razem możemy chronić nasze dzieci przed krzywdą. Mikołaj miał całe życie przed sobą. Marzył o byciu strażakiem, lubił dinozaury. Jego śmiech już nigdy nie rozlegnie się w domu, ale jego historia może uratować inne dzieci. To jedyna sprawiedliwość, która nam została.